Szybko, tak, szybko na cytadelę i wracamy w to miejsce. Ale daleko nam się zrespiła, bardzo to mogą być problemy. O, pan się wywrócił na rowerze. Ciągle jest jeszcze Ember Caves. Mhm, mm mhm, mm mhm, mm tak, od razu, wsiut i lecimy. Mm -hmm. ale idziemy, może się odpali zaraz na Cytadeli ten